Siema, witamy w dzisiejszym odcinku na kanale Wojciechowy S H P. Dzisiaj będzie Wojciech, nasz siedmioletni Wojciech, już prawie ośmioletni, ogarniał taką ciężką grę, jakie jest Workers Resources Soviet Republic.
Republic.
Jeżeli kojarzycie City Skyline, to to jest taka bo...
To jest podobny i Transport Fever.
podobna jak Transport Fever, też wszystko połączone razem, ale wszystko jest dużo bardziej skomplikowane, więc dzisiaj będziemy, żeby się nauczyć grać, bo tam tak jak jest w prawdziwym życiu, <laughs> to musimy, musimy się tego nauczyć, więc zaczniemy od kampanii, zaczniemy od kampanii i będziemy grali tutorial, żeby się nauczyć, jak tam jest, bo to nie jest takie łatwe wcale i bardzo to przypomina Polskę, są też polskie auta, takie na przykład Żuk, Nysa i wszystkie auta Polonez, później chyba będzie, wszystkie auta, wszystkie, wszystkie auta z bloku sowieckiego, więc zaczniemy to tutorialem, żeby się nauczyć, jak tak grać i jak tak grać i później, żeby zagrać custom game w dużo bardziej zaawansowanym, dużo bardziej zaawansowanym poziomie.
Prawda? Tutorial. O. Polonez nie ma. O.
A więc ja troszkę na początku liznąłem tej gry i to nie jest takie wcale łatwe, jak się wydaje, szczególnie jeżeli chodzi o budowanie, bo tam trzeba z magazynów, później trzeba różnymi, tak, po, po, połączeniami wózków widłowych jechać i
Prawda? Prawda? Prawda, prawda, prawda. Aha. Jest trudne, mega trudne. Już próbowaliśmy grać w kompanię, ale się zatrzymaliśmy na e, Fabric i Clothes. Znaczy ubrania.
no, no fabryka, fabryka z ciuchami, że tam trzeba fabryki dostarczać, a żeby to wytworzyć, trzeba dostarczać kukurydzę i czegoś innego i później myśmy to kupowali i mieliśmy problemy z połączeniami, ale teraz jesteśmy, e, nagrywamy live'idło, żeby siebie spra- żeby siebie sprawdzić, jak to, czy nas stres nie żeżre przed kamerą i będziemy po prostu to ładnie wszystko e, nam teraz pójdzie. Więc po czasie, jeszcze kilka odcinków zostało do wrzucenia na kanale Wojciechowy S H P, ale teraz Wojciechowy jest już duży, więc możemy zagrać w poważne, w poważne gry, chociaż nie...
Tak. Ale i tak będzie śmiesznie.
Tak, chociaż nie mówię, że My Summer Car nie jest poważną grą, bo jest bardzo fajną i zabawną grą, którą ja też lubię.
Ma bugi. Ja, ja, ja mogę określić to w dwóch zdaniach.
No.
Bugowany, bugi i fajne.
I bugi. <laughs> I fa- bugi, bugi i fajne. Tak, i o to też właśnie <laughs> wszystkim chodzi, żeby to sprawiało fan na przykład przy okazji robić coś pożytecznego, więc Wojciechu, myszka, klawiatura na ster, kompanię, zaczynaj kompanię.
Company.
Tutaj muszę podgląd nagrywania.
A New Republic is born.
Tak.
I
Przynajmniej widzimy tutaj, że nam się cały ekran nagrywa, nie? Bo we F NAFie mieliśmy ten program, ten problem, że się nam <laughs> nagrał taki mały wycinek, nic nie było widać, nie?
taki, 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 taki mamy.
No ale o to, po to, po to, po to są testy, po to testujemy, po to też mamy kamerę, która się nam pewnie za niedługo wyłączy. Po to to testujemy, żeby mieć dobre środowisko, dobre środowisko do nagrywania, bo
To wtedy co? Kolejne pięć minut, kolejne?
nie no, co, co pół godziny jest, nie? Żeby się nie przegrzewała. Później gdzieś mam jeszcze drugą baterię, no ale generalnie musimy tak zacząć i musimy tak jechać. Później zrobimy klaps i będziemy jeszcze raz jechali. Nie piję z butelki. Mam szklankę, patrzcie, ma. Widzowie, mam szklankę, widzicie?
Brawo.
A Wojtek ma wodę, a ja mam kolę, bo jest mały. A żeby nie było, mam zero cukru, zero cukru i zero kofeiny, żeby nie było, że dzieckom daje kofeinę, dzieciom daje na noc, nie?
<laughs> Na pewno.
No. No co na pewno. Teraz kręciłem zakręty, zgubiłem z tego stresu przedkamerowego.
<laughs> Co?
O, zobacz, tu masz bardzo ładne zdanie, masz podpowiedź.
You
Ale, <laughs> a, nie, ale to co było wcześniej, że zanieczyszczenie środowiska powoduje chorość ludzi. <laughs> Takie nowoczesne, takie trendowe, czyli taka gra jest taka trendowa, no. Mm.
You can forbid the use of a station for certain groups of...
Bo te koszy, popatrz, te koszyce wyglądają jak Warszawa, tylko bez, bez dużych budynków. Hmm? Citizens. Citizens.
Co?
Citizens.
Co znaczy?
Ludzie.
Mm, nie można people po prostu.
No, no to kurde, no później jak się nauczysz troszkę angielskiego, to będziesz widział różnicę. Bardziej, bardziej citizens. Mieszkańcy, takie coś, ale tego. Co tak się to długo ładuje?
Właśnie też mi się to stało.
To ci się włączyło, czy nie?
Nie. Trzeba na mniejszym tym.
Na czym mniejszym?
Ale w cztery i ten trzeba mieć ten na górze, nie na dole trzeba wybrać. Bo to nie działa gra.
Co ty gadasz?
Tak! Tak!
Dobra.
O,
Dobra, to już znamy, nie? To możesz klikać.
to znamy to.
Mamy... Słyszysz dźwięk z gry, czy nie?
Czekaj. Nie.
Dobra. Ale nie za głośno. Dobra, okej.
Nie.
Bo nasze mikrofony... Dobra, spoko, no.
Kit, kit. O, poczekaj, bo mi uszy będą boleć. Kit. E, okej. Objective. Right map. Two,
Dobra, Wojtek, wykonuj zadania, które mamy robić.
five, maybe S,
Trzymaj środek myszy, wsadem se pobaw. Tak, X C to masz tego.
X, C, D, minimap.
No. Wykonuj zadania, które ci strzałki podają, bo to jak wiemy, ja mam mówić.
Co to jest?
No, jedną stronę masz NATO, czyli zachodnie kraje, możesz z nimi handlować za dolary, a drugie masz e, Sowiecką Republikę.
A, tak.
Mm. <clears throat> Kamarat.
Kamrat.
Thank you, kamarat.
Kamrat.
Wybierz pierwsze, tak. Komandor, o, a nie komandor.
<laughs> Dobra.
Dobra, wybuduj drogi. E, pierw zrób tak, jak tata daje, czyli weź sobie mapę, no i zawsze sobie ustawiaj na północ, żebyś miał widok na północ, żeby zawsze tak samo widzieć mapę. Czyli tak. O, i teraz możesz jechać. Weź tam z tego osi... Tam... Nie, gdzie? Tam z granicy.
Co robiłeś?
Z granicy przeciągnij drogę tak daleko. No dobra, dobra. I tu, tutaj musimy gdzieś swoje osiedle, osiedle wpierniczyć. Pamiętaj, że musi być duża przestrzeń. Na środku zrobimy centrum. Pomagać ci czy nie?
Nie.
I zrobimy pierw tutoriale z public transport, public transportem. No i teraz
A jeszcze tu takie małe te przestrzenie.
adjustowanie.
Flatboard.
Mhm.
Tu raz, tu raz. I sobie tak bierzemy dużo.
Tylko widzę, ciasno musisz budować, żeby chociaż ludzie byli w jednym skupisku. Od końca drogi zacznij.
Tak.
Tu, od, od tej strony, bo tamta jest nasza główna, wiesz?
Tu?
No. O.
Tu. Tu.
No. Na drugiej stronie. I, i na drugiej stronie, takiej w obróć w tamtą stronę i teraz na dupach możesz jeszcze budować.
Teraz tu.
O, trochę krzywo, Wojciech. No dobra.
To ma być Warszawa.
No, <laughs> dlatego krzywo?
Tak.
<laughs> Nie tu. Zrób tak, zrób tak drogę, żeby na dupach budować, wiesz?
<clears throat> Nie rozumiem cię.
Żeby ciasno budować, to tu zrób drogę, żeby jeszcze tu postawić tak. Rozumiesz? Tak, tak zrób. O, tak.
Tak.
No. Tylko pro, traf.
Czekaj.
Wojciech.
Co?
Krzywo.
Jakoś zrobiłem.
<laughs> Ślicznie, stary.
To poczekaj, nawet nie wybudowaliśmy się dobrze.
A tam się, tu się zmieści, czy nie? Nie zmieści się, za, za, za blisko zbudowałeś tą drogę. O nie, zmieści się, fajnie.
Nie, zmieści się. Git.
To zrób jeszcze te połączenie, żeby ta droga była połączona z tą już jak jest, nie?
A myślałam, że trafiło.
Nie, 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 nie tak, z tego daj tu do drugą odnogę i będzie dobrze. No, no o. To tamto możesz chyba wykasować nawet.
Pięknie.
O.
Hmm.
No jeszcze ze dwa budynki, tak, tak. <clears throat> No, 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 no.
Jak tak? Mamy dużo mieszkańców. Tu widzi, widzicie mieszkańców, tu widzicie te progresy, co nie?
Procent, procent bezrobocia, jakie mamy.
Tak.
Dobra, czekaj, czekaj, ale sklep daj tam, żeby wszyscy, wszyscy mieli do niego dostęp, czyli gdzieś tu na przykład, no, no.
Mm. To? No access.
No, kliknij. No bo nie ma drogi, nie, jest drogi, czekaj, co, co nie access. Dobra, niech się na razie budują, ty. Dobra, sklep monopolowy. A nie, pub, nie, nie, no, no.
Pub. Pięknie.
Tak, to, to podlegaj. Jedź dalej, tak jak to leci.
Pub. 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 Nie, poczekaj. Tak, tu. Cinema. Tu.
No wali to, no. Co mi pytasz? Później będziemy rozwiązywali problemy, na razie się będziemy zastanawiali, jak to działa w ogóle. Buduje się.
G, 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 g. Buduje się.
Jak ci się podoba live widło?
Wiesz.
Tak o.
Aka, aka. Trzeba te.
Pomniki <laughs> sowieckie? No. Tylko tak, żeby mieli dostęp do drogi, no, żeby mogli je podziwiać, no.
Gdzieś tu. Tu jedno. Obok siebie wszystko.
Tak, tam trzy musisz wybudować. No to teraz to już nic nie wybuduję. No dobra. Escape. Musisz ludzi, lu, ludzi pokupować z Republiki. No na maksa. No. Nie! To drugi budynek.
Tutaj się sprowadza, tutaj się sprowadza ludzi z innej <laughs> republiki, czyli tak zwane poprzez zasiedlanie. Bardzo popularne było w pewnym czasie, swego czasu w historii, gdzie tak się po prostu zajmowało inne tereny poprzez zasiedlanie.
Co?
No, tak było. Mamy aż tysiąc pięćset ludzi, stary, skąd tyle się tu no, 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 zbierało?
Bo lubią z zagranicy lecieć. Is you are
Można, można za, za, z, zrobić to, żeby było odpowiednio dużo różnych rzeczy. W sklepie wystarczyło.
tu, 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 tu.
No i kupujemy za ruble, no. To samo z, z alkoholowym pubem. Masz alkohol zapewnić.
Stop.
No.
Poczekaj. Bo to jest na...
Czekaj, zróbmy, co mamy tutaj.
Mamy to, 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 to.
No nie, to lećmy na przykład Sowiet, no to.
Poczekaj. Pierw musimy nazwać.
Jak ty chcesz to nazwać?
Wiesz jak.
Jak to ładnie piszesz.
Warszawa.
A jakie ładne dźwięki są tego. Maszyny do pisania. Wybuduj główny budynek partii komunistycznej.
O. Dobra, drogą będzie.
Nie, tutaj gdzieś tu blisko, blisko tej cywilizacji. No, może, może tak być, no.
Su.
Tylko bliżej tych... No dobra, no, śmiało. No dobra, no, dobrze jest. Nasza kwatera, kwatera główna, kwatera dowodzenia, tak? To ma być.
Tak. O, ludzie już tiptają. Nawet nie wiem, nie widać nic na boisku.
No po prostu tiptają. Patrz, jak nasza kwatera buduje się główna.
Bardzo wolno.
Bo to jest bardzo duża.
To jest centrum Warszawy.
To jest centrum partii.
A co to jest napisane niby?